Cześć kochani, witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na smaczną przekąskę, czyli parówki z pieczarkami i serem w cieście francuskim. Jest to prosta i szybka propozycja w sam raz na śniadanie lub kolację. Świetnie smakuje w towarzystwie ulubionego sosu. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku.
Przygotowanie potrawy rozpoczynamy od posiekania obranej cebuli. Umyte i oczyszczone pieczarki kroimy w kostkę. Parówki przekrawamy na pół, a ser żółty kroimy w grubsze plasterki, a następnie w słupki. Na patelni z rozgrzanym masłem rumienimy cebulkę od czasu do czasu mieszając. Następnie do cebulki wrzucamy pieczarki i całość podsmażamy do momentu, aż woda z pieczarek wyparuje. Pod koniec smażenia całość doprawiamy szczyptą soli oraz czarnym pieprzem i zdejmujemy z ognia. Płaty ciasta francuskiego kroimy na kwadraty, a na każdej części ciasta układamy połowę parówki, kilka słupków żółtego sera oraz farsz z pieczarek i cebuli. Ciasto składamy na pół, tworząc pasztecik i dokładnie zlepiamy jego brzegi. Brzegi pasztecików sklejamy dodatkowo widelcem, nadając im bardziej efektowny kształt. Tak przygotowane paszteciki układamy w formie wyłożonej papierem do pieczenia. W kubku rozkłócamy białko, po czym smarujemy nim za pomocą pędzelka wierzch pasztecików. Wszystko wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza i pieczemy około piętnaście dwadzieścia minut. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.